Idziemy z Oliwierkiem do parku dinozaurów, tak Oli?
Tak.
Dotarliśmy do parku dinozaurów. Oli jest przeszczęśliwy. Jest tu parking. Całkiem, całkiem. Bez problemu znaleźliśmy miejsce, ale z poniedziałek rano, więc myślę, że dzisiaj będzie mniej ludzi. Dlatego się wybraliśmy właśnie dzisiaj. Bierzemy ulotkę, bo tu pokazane jest, co to jest w tym parku, tak? Mamut! To jest mamut.
Duże i teraz.
To jest twój ulubiony?
Jest, jest, jak on się nazywa?
Mhm.
Velociraptor.
Śmieszne.
Ale nie
Co my tu mamy? Też tam można wejść do nich. Chodź, wejdziemy. Ale fajne, Daniele. Ale jakie jakie rogi niektóre mają. Tu chyba są kozły. A tam co znalazłeś? Co to mamy? Świnki wietnamskie. Ojejku, jakie dziwne. Owca peruńska. Dziwna, co? A tu jest kozioł. Zaraz co on robi. Zaraz co on robi. On zaraz wyjdzie stąd.
Gada ze rano?
Osiołek.
Ramy? Tam naj, naj. Patykają.
Jejku, to są lamy, rzeczywiście.
Pa. Patrz.
A tu mamy fajną zebrę. Dinozaura nie widziałam. Mhm. A, bo tu jest konik, a tam jest owieczka. Cześć!
Dinozaury tu są.
O co chodzi?
Bo zachwyciłam się tym cudem. Wróciłam dinozaury.
Zachwyciłeś się tymi dinozaurami, tak? Mhm. Jest tu sklepik. Restauracja. Park linowy. Co my też? Ale chyba sobie darujemy, co? Bo tu dużo dzieci jest, dotyka tego. Zobacz, są kości dinozaura. Jest dużo miejsca dla zabawy dla dzieci. Ale niestety nie korzystamy na razie z placów zabaw.
Kukuryku powie. Kukuryku.
Kukuryku. A, to jest to do robienia zdjęć.
Ej, przypominam to sobie.
Tak, w innych parkach też to jest.
Na, na podróż.
Jaka jest twoja ulubiona podróż?
Jest zwiedzanie dinozaurów.
Ale takich żywych?
Um, nie wiem, to bardzo fajnie.
I co ci się najbardziej podobało?
Dinozaury.
Po drodze z parku dinozaurów wstąpiliśmy do Dźwinowa, bo Oliwier wypatrzył sobie tutaj szkielet statku, tak? Idziemy go obejrzeć. Bardzo tu jest ładnie, trzeba przyznać. Nie wiedziałam, że to jest aż tak duże miasto. No nie, bo jest parking. Łatwo zaparkować, można iść sobie na spacer. A w międzyczasie dojrzeliśmy, że w głębi jest warzywko z warzywami i owocami, co szukaliśmy. Więc zaraz idziemy sobie coś kupić. I to jest przejście zaś nawet do tego warzywniaka.
On jest łapce.
A nie wiem, czy to jest warzywniak. Zaraz zobaczymy.
Ojej, mamy.
Wow! Ale śmieszne.